Mówi się, że Apple osiągnął swój sukces dzięki wybitnym zdolnościom prezentacyjnym Steve'a Jobsa. Dlatego obok negocjacji, obok sprzedaży, wystąpienia publiczne są jednym z kluczowych elementów, jeśli chodzi o Twoją skuteczność w biznesie. 15 maja na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym będę miał przyjemność poprowadzić event, na którym wystąpi Krzysztof Sarnecki i Mateusz Grzesiak.
Pokonaj swoje bariery w codziennych wystąpieniach publicznych.
Strach ma zawsze wielkie oczy. Przełam go, zabłyśnij w czasie rozmowy kwalifikacyjnej.
Wystąpienia publiczne są nieodłącznym elementem każdego aspektu naszego życia. Dlatego to, czego doświadczysz na Level Upie, pomoże Ci w wielu obszarach Twojej codzienności.
Tak, i ty przyjdź, korzystaj i rozwijaj się razem z nami.